Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jesteś fanem silników i samochodów sportowych? Oto samochód dla Ciebie, Ford EcoSport. Samochód, który poradzi sobie również na ciasnych drogach i górskich zakrętach, zapewniając bezpieczna i zwrotna jazdę. Rozmiar ma znaczenie dla Forda. Samochód musi spełniać wiele potrzeb i wymagań kierowcy. Ważna cecha przy wyborze pojazdu jest łatwość prowadzenia nawet w ruchu miejskim, a przede wszystkim łatwość parkowania. Ten SUV łączy w sobie moc i zadziorność swojego wykończenia z niezbyt dużymi gabarytami. Przy długości 4 metrów, szerokości 1,8 metra i wysokości 1,7 metra znalezienie miejsca parkingowego nie jest zbyt trudne, a jeśli pomyślisz o wszystkich czujnikach, w które jest wyposażony, parkowanie będzie dla Ciebie łatwe. Wyposażenie wewnętrzne i zewnętrzne. To, czego zdecydowanie szukasz w samochodzie sportowym, to wygodne siedzenia, designerskie wnętrze i modne skrzydła, nie tylko dla wygody, ale także po to, aby zaimponować znajomym. Nie da się ukryć, że ten kompaktowy SUV robi wrażenie od pierwszego wejrzenia. Linie i felgi przypominają nieco te z modelu Fiesta, ale wszystko zostało wzmocnione, aby STW RZYC samochód o wysokich osiągach bez poświęcania czegokolwiek na rzecz piękna. Dwie pary świateł bocznych przy przednim wlocie powietrza, w którym znajdują się światła przeciwmgielne na dole, bardzo przydatne. Podczas podróży w sezonie zimowym, SA zwieńczone reflektorami, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak dwoje oczu pełnych piasku. W rzeczywistości samochód ma szorstka i dumna linię. Tył ma łagodniejsze linie, w których wyróżnia się dodatkowy centralny zderzak. Na dachu znajdują się dwa draszki, do których można przymocować bagażnik. Wewnątrz znajduje się fotel kierowcy z radiem samochodowym z ładnym ekranem dotykowym nad panelem sterowania, który steruje klimatyzacja. Kierownica zapewnia dostęp do radia i wszystkich jego menu, a jej ergonomiczny kształt zapewnia pewny chwyt. Naprzeciwko skrzyni biegów, która może być manualna lub automatyczna, znajdują się dwa gniazda USB do telefonów komórkowych lub innych urządzeń. Siedzenia, które można wybrać ze skóry lub tkaniny, znikają z tyłu, aby zwiększyć i tak już dużą przestrzeń ładunkowa. W bagażniku znajduje się pasek do mocowania bagażu lub do wszystkich potrzeb. Jest wyposażony w hak SecureFix do bezpiecznego mocowania fotelika dziecięcego. Mocny silnik. Dzięki temu modelowi samochodu możesz swobodnie podróżować w komforcie po górskich lub nieutwardzonych drogach bez obawy, że samochód nie wytrzyma. Masz wysokiej jakości silnik, a jego moc pozwala na pokonywanie wszelkiego rodzaju podjazdów, zjazdów i wyboistych dróg. Będąc kompaktowym SUV-em, nadaje się również do ruchu miejskiego, a dzięki urządzeniu odcinającemu w przypadku dłuższych postojów na światłach innych sytuacjach, takich jak korki.
Wersja benzynowa z silnikiem EcoBoost jest również dostępna z automatyczna skrzynia biegów, podczas gdy wersja z silnikiem wysokoprężnym TDI może mieć napęd na wszystkie koła. Można uzyskać 100 lub 125 koni mechanicznych, ale mają one taka sama moc jak inne o większej pojemności skokowej. Dzięki temu SA mocniejsze, ale produkują mniej dwutlenku węgla, a zatem mniej zanieczyszczają środowisko. EcoSport w wielu wersjach i cenach. Istnieje kilka wersji EcoSport, w skrócie SA to EcoSport Plus, 100-konny silnik EcoBoost, cena około 20 tysięcy euro, ma 8-calowy ekran. 16-calowe felgi aluminiowe, wskaźnik zmiany biegów, 7 poduszek powietrznych, manualna klimatyzacja, alarm obwodowy, komputer pokładowy, radio z ekranem dotykowym z dwiema gniazdami USB i sześcioma głośnikami, system start and stop, myki, kluczyk z możliwością personalizacji. Składane tylne siedzenia, 1/3 i 2/3, reflektory LED i zestaw do naprawy opon, EcoSport Titanium, silnik EcoBoost. O mocy 100 km, cena około 21 tysięcy euro, przyciemniane szyby, 16-calowe felgi aluminiowe, automatycznie włączane i wyłączane reflektory. Dźwignia zmiany biegów pokryta skora, przednie światła przeciwmgielne z chromowanymi detalami, wycieraczki z czujnikiem deszczu. Synchronizator 2,5 z 8-calowym radiem z ekranem dotykowym i sześcioma głośnikami, automatyczna klimatyzacja, podłużne relingi dachowe, bezkluczykowy zapłon, kontroler podróży, fotel kierowcy z regulowanym podparciem lędźwiowym, komputer pokładowy z 4,2-calowym kolorowym ekranem. EcoSport Titanium z napędem na wszystkie koła, silnik wysokoprężny 1 maja TDI EcoBlue 125 km AWD, cena około 26 tysięcy euro, posiada te same funkcje co benzynowy Titanium, EcoSport Stary Testament Line, silnik EcoBoost 1.0 100 km, cena około 23 500 euro, przyciemniane szyby. Elektryczne lusterka w kolorze nadwozia i ze zintegrowanymi kierunkowskazami, kontrastowy dach, 4 dywaniki ze sportowym logo. Czarne podłużne belki dachowe, sportowe zawieszenie jezdne, synchronizator typu 3 z 8-calowym dotykowym radiem NAV i 7 głośnikami. Polerowane 17-calowe felgi aluminiowe Stary Testament Line i tylne czujniki parkowania, EcoSport Stary Testament Line z napędem na wszystkie koła, silnik. 1 maja TDI 125 km EcoBlue AWD, cena około 28 500 euro, przyciemniane szyby, elektrycznie składane i podgrzewane lusterka wsteczne. W kolorze nadwozia i ze zintegrowanymi kierunkowskazami, kontrastowy dach z czarnymi podłużnicami, dywaniki z logo sportowym, zawieszenie typu sportowego, synchronizator 3 z 8-calowym dotykowym radiem NAV ze zintegrowanym modemem 4G, Ford Pass Connect i 7 głośnikami.
17-calowe polerowane felgi aluminiowe Stary Testament Line i tylne czujniki parkowania. Ceny SA cenami katalogowymi i nie uwzględniają żadnych ofert ani promocji. Aby uzyskać więcej informacji w czasie rzeczywistym, zalecamy przejście do oficjalnej strony internetowej, a także sprawdzenie możliwych rabatów w ramach zachęt ekologicznych. Dostosowany EcoSport. Na stronie Forda możesz skorzystać z konfiguratora, aby wybrać samochód, który najbardziej Ci się podoba i uczynić go swoim, jakby był garniturem szytym na miarę. Otrzymasz wtedy dokładna cenę na wypadek, gdybyś chciał dodać opcjonalne dodatki lub wnętrze według własnych upodobań. Wyszukaj na naszej stronie używany model Forda, który Ci się podoba. Dostarczymy samochód do Twojego domu. A WordPress Commenter Hello World.